Biegam, bo mnie to uspokaja i daje mi bardzo dużo satysfakcji.
Biegam, żeby głowa odpoczęła po całym dniu.
No. Dziś właśnie jest podsumowanie maratonów, największych maratonów, które właśnie biegali moi zawodnicy. Mamy dwa lata pracy tutaj właśnie w grupie Opoczno i jestem naprawdę dumna, bo widzę, że poszli w moje ślady. I ja biegałam największe, właśnie te najpopularniejsze maratony i teraz moi zawodnicy są, biegają i właśnie widać w koszulkach opoczyńskich. To naprawdę jest dla mnie wielki zaszczyt. Grzesiu startował w tym roku Paryż i teraz właśnie najstarszy maraton Ber- Dem- Boston, Boston, przepraszam, Boston. I muszę się pochwalić, że ja w dziewięćdziesiątym pierwszym roku wygrałam i to jest ten medal mój, a mojego zawodnika w tym roku właśnie też skończył i naprawdę muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo ciężka trasa, ale dał radę, dał radę i chciałabym, żeby dalsza praca była taka jak do tej pory. Też przedstawiam właśnie zawodników moich, którzy byli w Hiszpanii, a więc medale są też i na półmaratonie też mają właśnie piękne medale, a więc naprawdę mamy duże sukcesy.
Tak jest. Tylko że na półmaraton.
Jestem dumna z mojej grupy, ale to dzięki, też muszę tutaj powiedzieć, dzięki jednej osobie. Katarzyna Niewadzi zajmuje się tą grupą na, naprawdę wspaniale i to, co ona robi, to nie ma takiej osoby drugiej. I bez niej na pewno nie byłoby takich, takiej współpracy, tak, takiej atmosfery, jaką mamy właśnie z Kasią. I chciałabym właśnie życzyć sobie dalej, żeby potoczyła się taka praca, żeby to naprawdę Kontynu- była kontynuacja i wybieramy się też na przyszły, w tą niedzielę właśnie do Łodzi z dużą grupą, bo biegają i sztafety, i biegają też w maratonie, a więc y, początek sezonu, ale naprawdę wspaniałe wyniki. Y, muszę się pochwalić, że, że są y, wielkie rezultaty. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Biegam, bo kocham. Daje mi dużą satysfakcję.
Tak. Bo jak przyjdą zombie, to zjedzą tych wolniejszych. No, więc... Tak.
Ale coś w tym jest.
Tak samo. No coś w tym jest. No bo jak przyjdą zombie, to zjedzą tych wolniejszych. Nie, no ogólnie, jak każdy już tu pewnie, bo lubię, tak? Już padła ta odpowiedź, bo lubię, czy nie? Nie? Bo lubię, <laughs> bo lubię się zmęczyć, tak? Lubię się zmęczyć, bo ja wtedy odpoczywam. Lubię biegać samemu, bo wtedy dużo, dużo myślę, dużo przemyśleń mam i dużo pomysłów wpada do głowy. Nie zawsze fajnych, ale, ale wpada. <laughs>
Dobra, bo, bo mi nikt nie wie, że biegam. Ja chciałem, żeby nikt mnie, żeby nikt mnie nie rozpoznał i chciałem powiedzieć, że e, biegam, e, dlatego że nie mam co robić w wolnym czasie. E, biegam, bo boję się swojej teściowej i e, w najgorszej sytuacji będę musiał przed nią uciekać i jeszcze chciałem być szybszy od kolegi, e, obojętnie którego, jak będzie jakiś e, nalot zombie albo coś takiego na Polaków. No dobra.
Przemciu, biegam, bo...
Żona mi każe.
Biegam, bo daje mi to dużo siły i wiary we własne możliwości.
Biegam, bo y, lubię, kocham biegać. Nie wyobrażam sobie bez, y, w ogóle bez biegania mojego życia, a więc zaczęło się to bardzo późno, bo to w szkole średniej, ale naprawdę każdemu, każdego zachęcam do tego, bo jak wejdzie, poczuje, to już później niestety to jest taki jakby narkotyk, a więc naprawdę coś pięknego jest.
Biegam, bo bieganie to jest to, co mogę zrobić teraz dla swojego zdrowia, żeby cieszyć się zdrowiem jak najdłużej, biegać do stu lat, a może jeszcze dłużej. A przy okazji wygrać jakiś maraton, szyszkę, sprawić sobie frajdę.